Szanowni Państwo, jeszcze raz witam serdecznie na briefingu prasowym Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Będziemy mówić dzisiaj o brutalizacji języka, będziemy mówić także o rosnącej liczbie samobójstw wśród dzieci i młodzieży. Z nami jest lider ugrupowania Szymon Hołownia, jest Agnieszka Buczyńska, sekretarz generalna naszej partii, jest z nami gość specjalny Katarzyna Jankiewicz, psycholog, psychoterapeutka dzieci i młodzieży i są również nasi młodzi z pokolenia. Jest z nami Karolina Ryszkowska i Paweł Nogal. I zanim oddam głos liderowi, dzisiaj niestandardowo, ale myślę, że w tym temacie to się broni, najpierw oddam głos młodym. Bardzo proszę, Karolina.
Każdy i każda z nas, w tym ja, znamy osoby, która próbowała podjąć udaną bądź nieudaną próbę samobójczą. Nie możemy ignorować tego zjawiska.
Młodzież jest przyszłością narodu. Czas na realne działanie, a nie na gadanie.
Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, kto sieje wiatr, zbiera burzę. To, co dzisiaj dzieje się w języku debaty publicznej, to, co dzisiaj dzieje się w polskim internecie, to, co dzisiaj dzieje się w całym tym otoczeniu, w którym jesteśmy tak mocno zanurzeni, odbija się w bardzo brutalny, bezwzględny sposób na najsłabszych. Nie może być inaczej, zawsze tak jest. Jeżeli dzieje się coś złego w społeczeństwie, to pierwszymi ofiarami padają najsłabsi. Tymi najsłabszymi są młodzi ludzie, dzieci i dobrze wiemy, co zrobiła w psychice polskiej młodzieży, polskich dzieci pandemia. Wiemy dobrze, co zrobiło to porozrywanie więzi w grup rówieśniczych, edukacja zdalna, pozostawienie samych, samymi sobie tysięcy młodych ludzi, którzy znaleźli się w stanie totalnej dezorientacji, totalnego pomieszania. Dzisiaj słyszymy o fali, można to chyba tak nazwać, przemocy, którą nastolatki kierują przeciwko innym nastolatkom. Słyszeliśmy o wstrząsających wydarzeniach z Pruszkowa. Wielu z nas widziało ten film, porażający, wstrząsający film udostępniony niedawno w mediach. Słyszeliśmy o tym przypadku z Zamościa, tragicznym przypadku, gdzie szesnastolatek został skatowany na śmierć przez swoich rówieśników za to, że był tam jakiś spór o dziewczynę czy coś innego. Słuchajcie, w normalnej sytuacji spory o dziewczynę młodzi ludzie załatwiają w ten sposób, że ze sobą o tym rozmawiają, a nie jeden zabija drugiego. Coś poszło bardzo głęboko nie tak. I kiedy dzisiaj znajdują się tacy, którzy chcą powiedzieć, polska młodzież to, polska młodzież jest taka albo inna, powinni dzisiaj zadać sobie przede wszystkim pytanie o siebie. Dlatego, że to my dorośli zrobiliśmy dzieciom i młodzieży taki świat. Oni nie są niczemu winni, oni go sobie nie zrobili.
Jeżeli dzisiaj widzimy te wskaźniki prób samobójczych, które widzimy, z dwudziestego pierwszego roku na dwudziesty drugi rok wzrost o sto pięćdziesiąt procent. Słuchajcie, to, to, to jest, to jest dramatyczne, to jest tragedia. To jest ponad sto młodych osób, które skutecznie odeszło z tego świata, bo nie znajdowały się w świecie, który my, dorośli, żeśmy im zorganizowali. Oni się wypisują z tej rzeczywistości, którą myśmy im zrobili. Czy naprawdę nie jest czas na to, żebyśmy zaczęli wyciągać z tego bardzo daleko idące wnioski? Czy to nie jest coś, co nas jako dorosłych zawstydza? Jeżeli społeczeństwo nie jest w stanie zadbać o swoich najsłabszych, to do kitu takie społeczeństwo. Jeżeli państwo nie jest w stanie ochronić najsłabszych, to do kitu takie państwo. To znaczy, że to państwo zajmuje się rzeczami nie tymi, którymi powinno się zajmować. A w Polsce niestety zajmuje się tymi, którymi nie powinno się zajmować. Wiecie doskonale, jak wygląda kwestia opieki psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży w Polsce. Wiecie, ile czasu trzeba spędzić, żeby się dostać do lekarza psychiatry. Najczęściej trzeba, jak kogoś stać, iść do prywatnego, żeby ratować życie swojego dziecka. Nie ma innej drogi. A co jeśli kogoś nie stać? A co jeśli ktoś nie może dojechać? To dziecko ma zginąć, jest skazane na śmierć? A minister Czarnek będzie miał pieniądze, dziesiątki milionów złotych na nieruchomości dla swoich ideologicznych funfli? Na to będzie miał. Ale dzieci zginą. Państwo to system naczyń połączonych. Pieniądze w państwie mają ograniczoną ilość. Państwo ma budżet. Państwo ma środki z finansów publicznych. I jeżeli wyda je na Willę Plus, jeżeli wyda na kolejne pisowskie instytuty, na kampanię wyborczą, na jakieś propagandowe akcje, to nie wystarczy na to, żeby uratować kolejne dziecko, kolejne dziecko, kolejne dziecko. Żyjemy w państwie, w którym rzecznik praw dziecka zajmuje się ideologicznymi krucjatami i szantażowaniem uczestników debaty publicznej, mówiąc, jak będziecie gadać, że to PiS maczał palce w sprawie syna posłanki Filiks, to pamiętajcie, że niektórzy z was mają u mnie sprawy rodzinne o przemoc domową albo inne rzeczy. Przecież to jest jawny szantaż. Jawny szantaż urzędnika państwowego, który powinien bronić dzieci, a nie zajmować się obroną swoich politycznych funfli, którzy skierowali go na to, a nie inne stanowisko. Ludzie, gdzie my żyjemy? Niezależnie od tego, jaka partia, jaka frakcja, czy lewica, czy prawica, tym krajem rządzi, czy ma rządzić, dobro dzieci najsłabszych powinno być dla każdego absolutną świętością.
Już dziś wzywamy rząd do tego, żeby wyciągnął wnioski z tego, co się dzieje, żeby na moment zrezygnował z amoku tego, który już wszedł w kampanii wyborczej, z, tych ob-, z tego obłędu powtarzania nieprawd, tylko zajął się rozwiązywaniem problemów. To jest jedyna rzecz, którą możecie zrobić, jeżeli chcecie, żeby Polacy jeszcze kiedykolwiek wam zaufali. Rozwiązujcie ich problemy, a nie swoje. Już dziś wołamy o to. Powinna zostać wprowadzona zasada po tych rzeczach, które widzieliśmy, że pierwsza i ta kontrolna wizyta młodego człowieka u psychiatry, jeżeli nie nastąpi w państwowym systemie w ciągu miesiąca, państwo refunduje koszt tej wizyty prywatnie. My nie możemy czekać na to, aż państwo za dwa lata uratuje nasze dziecko, które przestaje radzić sobie z rzeczywistością. To jest działanie ratunkowe. To jest działanie, które natychmiast trzeba wdroży-, wdrożyć w trosce o nasze dzieci, o najmłodszych, o najsłabszych. Druga rzecz, apelujemy do rządu o natychmiastowe doinwestowanie programu reformy psychiatrii dziecięcej kwotą co najmniej miliarda złotych. Należy wziąć te pieniądze z tych pieniędzy, które rząd w tym roku chce wyprowadzić z N F Z u do funduszu covidowego, który to fundusz covidowy wyda sobie na co chce, a najpewniej na kampanię wyborczą. To jest tak jak z podnoszeniem składki zdrowotnej w Polskim Ładzie. Podnieśli na zdrowie, a wydali na węgiel. I z tym zrobią dokładnie to samo. pięć i pół miliarda złotych naszych pieniędzy, z naszych składek pójdzie znowu z N F Z u na jakieś ich polityczne, kampanijne cele. Co najmniej miliard. Wołamy o to dzisiaj, w tej sytuacji, poruszeni tymi wstrząsającymi obrazami, poruszeni tym wołaniem młodego pokolenia, które nas, pokolenie ich rodziców, prosi o to, żebyśmy im pozwolili żyć. Wołamy o to, żeby te pieniądze jak najszybciej się znalazły. A w perspektywie jeszcze bardziej długofalowej żądamy od rządu deklaracji, że do dwudziestego siódmego roku co najmniej sześć procent wydatków N F Z u na ochronę zdrowia będzie poświęcane właśnie na ten cel, na psychiatrię dzieci i młodzieży. W tej chwili to jest trzy, na psychiatrię to jest trzy przecinek siedem procent, ten wskaźnik musi się zwiększyć. To jest rocznie trzy miliardy złotych więcej do tego, e, koszyka, które trzeba dorzucić. No to jest mniej więcej tyle, ile wydajemy na media publiczne. Zadajcie sobie dzisiaj Państwo pytanie, czego bardziej potrzebujemy, przed jakim wyborem stoimy. Jeszcze więcej propagandy? Jeszcze więcej tego samego, co słyszymy cały czas i co ma doprowadzić do ich trwania przy korycie?
A mniej śmierci polskich dzieci? Czy może odwrotnie? To są te wybory, które dzisiaj przed nami stają. I to nie jest rozmowa czy opowieść populisty, czy polityka. Nie, to są liczby. Z tymi liczbami nie da się dyskutować. A budżet państwa nie jest z gumy. Jak wydajesz na to, nie będziesz miał na to. Jak najszybciej trzeba sprawić, żeby to wołanie, jeszcze raz powtórzę, bo to jest wstrząsające, młode pokolenie woła dzisiaj i prosi pokolenie rodziców, żeby to pokolenie rodziców pozwoliło mu żyć. Co jeszcze musi się wydarzyć, żebyśmy otworzyli oczy i zrozumieli, że to my jesteśmy winni, dorośli, tym sytuacjom, które dzisiaj obserwujemy wśród polskich młodych ludzi, że oczywiście winni, bezpośredni sprawcy tych bestialskich yy, zdarzeń powinni zostać ukarani, bez wątpienia, ale one nie wzięły się z próżni. One powstały w jakimś społe- jakiejś społecznej atmosferze. One powstały w kraju z taką, a nie inną dostępnością do konsultanta, do lekarza. Dlatego ostatnia rzecz, o którą wołamy konsekwentnie i będziemy o nią wołać, niezależnie od tego, w, czy ktoś będzie chciał z rządu tego słuchać, czy nie. My to, jak dojdziemy do władzy, to to wprowadzimy. Psycholog w każdej szkole. Jeżeli nie będzie psychologa w każdej szkole, to nie zostaną rozminowane i rozładowane setki pewnie jeszcze takich sytuacji, które mogą zakończyć się tragicznie, bo nie będzie z kim o tym zwyczajnie porozmawiać. Na dodatek jeszcze w szkole, w której wyścig szczurów, testoza w, będą dopalane w, do wartości, jakich wcześniej nie oglądaliśmy. Winnych tych zdarzeń ukarajmy, ale my dorośli weźmy wreszcie naszą część winy na siebie i powiedzmy sobie, że nawet jeżeli nie przyczyniliśmy się do czegoś bezpośrednio, to wina zaniechania i fałszywie ustawionych priorytetów na pewno jest po naszej stronie. A to politycy są tymi, którzy realnie w tej rzeczywistości, jakiej jesteśmy, mogą coś z tym zrobić.
Szanowni Państwo, chciałabym bardzo krótko opowiedzieć trochę o statystykach dotyczących, dotyczących liczby samobójstw dzieci i młodzieży w naszym kraju, opracowane przez jedną z fundacji. To, co przed chwilą powiedział Szymon Hołownia, ponad sto pięćdziesiąt procent zwiększenie liczby samobójstw wśród dzieci i młodzieży w naszym kraju. Ponad dwa tysiące prób samobójczych. Do prób samobójczych dopuściło się kilkanaście dzieci w wieku siedmiu do dwunastu lat. I to nie są, proszę Państwa, cyfry, to są ludzkie życia. Życia dzieci, młodzieży w naszym kraju. Przedstawiając też i perspektywę regionalną, bo na co dzień żyję, mieszkam w Gdańsku. W województwie pomorskim wskaźnik prób samobójczych na sto tysięcy mieszkańców wynosi aż osiemnaście, czyli osiemnaście dzieci, dzieci, młodzieży na sto tysięcy mieszkańców podjęło próbę samobójczą. Wielu z nich skuteczną. Należy już abstrahując od, abstrahując od tych wszystkich rzeczy, które dokonuje dzisiaj rząd PiSu, wydając i marnując nasze pieniądze, tak jak i wspomniana przed chwilą Willa Plus, rozdawanie pieniędzy dedykowanym organizacjom pozarządowym, które za te pieniądze zamiast, które kupują za te pieniądze in, wille, które potem będą służyć pociotkom Prawa i Sprawiedliwości, te pieniądze dzisiaj powinny trafić także i do organizacji pozarządowych, które na co dzień zajmują się wsparciem, edukacją, prewencją w zakresie, w zakresie psychologii dziecięcej i wspierania dzieci w szkołach, bo próby samobójcze są już krzykiem rozpaczy. A nasza rola jest do, w tym, żeby nie dopuszczać do tego, żeby dzieci musiały posuwać się do aż tak tragicznych zachowań, żeby zwrócić czasami na siebie uwagę, ale czasami po prostu te próby samobójcze, tak jak wiemy ze statystyk, kończą się trage- tragediami i utratą życia wielu młodych ludzi.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Katarzyna Jankiewicz, jestem praktykiem, psychoterapeutą dzieci i młodzieży. Na kanwie tych wydarzeń z ostatniego czasu, wydarzeń z Zamościa, wydarzeń z Pruszkowa, e, mam taką refleksję, refleksję dotyczącą tego, co tak naprawdę, co tak naprawdę wpływa na to, że nasze dzieci tak, a nie inaczej odbierają rzeczywistość, tak, a nie inaczej reagują. I myślę sobie o tym, że ten czas pandemii był czasem, w którym e, nasi najmłodsi, młodzi ludzie spędzali ogrom czasu w internecie. Myślę sobie o wzorcach, które są pokazywane, z których młodzi czerpią, poszukując samych siebie. Bliskie mojemu sercu, ale w takim, powiedziałabym, negatywnym wydźwięku, ze względu na świadomość wpływu, jaki to może mieć na kształtowanie tożsamości u młodego człowieka, ma znaczenie przestrzeń internetu chociażby w kontekście pojawiających się materiałów z udziałem pewnych modeli do naśladowania. Są to patocelebryci, tak, którzy pokazują pewne zachowania, które obserwowane przez, przez dzieci, przez nastolatków, po to, aby spróbować jakoś zaistnieć, mogą powodować to, że ja zechcę jakoś naśladować te zachowania, tak w swojej grupie rówieśniczej. Tak sobie też myślę o tym, o tym, w jaki sposób to na wrażliwość młodego człowieka wpływa.
A mianowicie wpływa to w taki sposób, że jeżeli ja widzę, że dzieje się krzywda mojemu bliskiemu, mojemu przy, mój przyjaciel czegoś trudnego doświadcza, ktoś go krzywdzi, tak, jest ofiarą przemocy rówieśniczej, ja nie zareaguję, dlatego że poziom znieczulicy, która jakby we mnie mogła już, ten proces mógł już jakby zadziać się, może zatrzymać mnie przed tym, żeby udzielić mu pomocy, wsparcia, zatrzymać tą sytuację, powiedzieć stop, ja się nie zgadzam na to. Myślę sobie o tym, że w tej sytuacji zapaści psychologiczno, psychologiczno-psychiatrycznej pomocy młodych ludzi potrzeba wieloaspektowych oddziaływań, wielofalowych. Wierzę w to, że to, to tak naprawdę jest w stanie przynieść pożądany rezultat. I myślę sobie, że w odniesieniu do wskazanych statystyk nasze dzieci potrzebują pomocy tu i teraz. Nie możemy czekać z udzieleniem jej za kilka miesięcy, za kilka miesięcy. To jest do zrobienia tu i teraz. Potrzebujemy narzędzi, aby móc to przeprowadzić. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jeżeli są pytania o zakres naszych propozycji, bądź też inne pytania, to jesteśmy tutaj dla Państwa, tak jak stoimy. Bardzo proszę.
Pytanie, jak ocenia Pan mieszkaniowe pomysły PiSu i P O, jeżeli chodzi właśnie o kredyty dla młodych ludzi? Czy one są w ogóle realną szansą na poprawę obecnej sytuacji w naszym kraju? I jaka ewentualnie jest Państwa propozycja?
Powtarzaliśmy wiele razy, że kwestia mieszkaniowa to nie jest kwestia do incydentalnego rozwiązania takim czy innym kroplówkowym, doraźnym programem, choć oczywiście trzeba jakieś mieć. Natomiast to jest kwestia, którą trzeba rozwiązać systemowo. To jest problem pokoleniowy. Spora część problemów też o tych, o których dzisiaj tutaj mówiliśmy na konferencji, w psychicznych u młodych ludzi, ale też i u młodych dorosłych, bierze się z poczucia niestabilności. Nie może być poczucia stabilności, jak nie ma perspektywy na własne lokum, na własne miejsce, własny kąt. Jeżeli chodzi o pomysły PiSu, one mnożą się jak grzyby po deszczu, tylko przypomnę, że żaden z nich nie odniósł jeszcze skutku. Pamiętamy szumne zapowiedzi o tym, jak to będą budowane w Polsce setki tysięcy mieszkań, a nawet miliony. Wiemy, co z tego wyszło. Mniej więcej tyle, no może trochę, może trochę inaczej to wyglądało, ale tylko troszeczkę, jak w kwestii zapowiedzi w sprawie polskiego samochodu elektrycznego i wielu innych rzeczy. To jest wzruszające, że PiS po ośmiu latach rządów bierze się do rozwiązywania problemu, w to, co robił przez te osiem lat. O ile zwiększyła się dzisiaj rzeczywiście realnie dostępność mieszkań dla młodych ludzi w Polsce? To, że oni deklarują, że coś zrobią przez następne cztery lata, proszę wybaczyć, mieli osiem. Co zrobili? To mówi samo za siebie. Natomiast jeżeli chodzi o propozycje takie jak na przykład ta zgłoszona przez Donalda Tuska, my mamy wątpliwości. Chcemy rozmawiać o tym, bo to są ważne rzeczy, o których trzeba rozmawiać, ale co do tej konkretnej propozycji ja mam i my w ruchu mamy poważne wątpliwości. Uważamy, że dzisiaj najważniejszą rzeczą jest doprowadzenie do tego, żeby w Polsce powstał przy wsparciu samorządów Uczciwie finansowanych przez państwo, realny system tworzenia dostępnych mieszkań na długoterminowy, tani, dostępny dla każdego wynajem. To dzisiaj powinien być priorytet, a nie wspieranie banków i deweloperów w ich absolutnie legalnej i potrzebnej działalności. Dzisiaj musimy ludziom dać mieszkania, a je da właśnie takie ustawienie systemu. I w tę stronę będziemy żeglować, do tego przekonywać naszych partnerów po opozycyjnej, mam nadzieję, wkrótce rządowej stronie. Natomiast dobrze, że ta rozmowa się zaczęła, dobrze, że ten temat stanął, bo on będzie, jest dzisiaj dla ludzi jednym z najważniejszych. Politycy mają swoje fascynacje i problemy, a ludzie mają swoje realne problemy i kwestia mieszkań, zwłaszcza w młodym pokoleniu, jest jedną z najważniejszych.
Drugie pytanie odnośnie wczorajszej sytuacji z ministrem Ziobro i tego, że zobaczyliśmy broń z tyłu za jego tutaj paskiem. Jak pan właśnie na to zareagował? Czy w ogóle minister sprawiedliwości powinien nosić broń? Wiadomo, że ma pozwolenie na broń sportową. I czy polityk, polityk właśnie szczególnie w miejscach publicznych powinien się z nią pokazywać?
Wczoraj pokazałem to zdjęcie kilku osobom, które zajmują się zawodowo strzelectwem, mają pozwolenie na broń. No, komentarz był taki, że nie wiem, czy pan Ziobro koniecznie chciałby go usłyszeć. Zakładam, że nie. Natomiast, no wie pan, w jaki dziki zachód, taki szeryf. Rozumiem, że pan Ziobro jednak miał tam kaburę, przynajmniej mam taką cichą nadzieję, że to nie było wsadzone po prostu za pasek, w, tylko że tam się znajdowała taka niewielka kabura, która przy ciele czasem się znajduje. Natomiast no, to jest śmieszne po prostu. Znaczy nie można tego inaczej nazwać. Minister rządu chroniony przez Służbę Ochrony Państwa idzie składać kwiaty pod pomnikiem z giwerą za paskiem. Znaczy to jest, pokazuje mentalny problem tej ekipy, a przynajmniej znacznej jej części. To są wciąż niewyrośli z majtek i z podwórka chłopcy, którzy są zafascynowani i zachłyśnięci ideą siły. Tym, że mają dostęp, że mogą kogoś wsadzić do więzienia albo go z niego wypuścić, że mogą chodzić z giwerą i nikt im nic nie zrobi, że mogą zrobić to lub tamto, że mają wpływ na wszystko. Oni się upajają swoim poczuciem władzy, a pistolet zatknięty, prawdopodobnie Glock, zapasek ministra Ziobro, jest symptomatycznym, symbolicznym wyrazem tego ich pragnienia. W, przerażające, zasmucające i po prostu śmieszne. No jak można jeszcze w takiej sytuacji, ja rozumiem, żeby ktoś jechał na strzelnicę, żeby, żeby na tej strzelnicy dał sobie zrobić zdjęcie, ale w oficjalnej sytuacji, kiedy wszystko może ci się zdarzyć, pokazywać narodowi, jestem zdolny do wszystkiego? Wybaczy pan, ale to dla mnie jest historia jak z jakiegoś raczej kabaretu niż z poważnej polityki. Moim zdaniem Zbigniew Ziobro, a mówię, jestem też I w rodzinie mam ludzi, którzy się zajmują strzelectwem i, i dobrze, mam wrażenie, znam wiele osób z tego środowiska. No, no nie tak się promuje strzelectwo, nie tak się zachowuje ktoś, kto w odpowiedzialny sposób chce w, korzystać z prawa, jakim jest pozwolenie na broń. Przypomnijmy jeszcze jedną rzecz. Pan minister Ziobro ma wydane pozwolenie na broń w celu ochrony osobistej, jak rozumiem, tak? Można je mieć z różnych powodów. Można mieć z powodów kolekcjonerskich, można mieć broń sportową, można mieć wreszcie do ochrony osobistej. Te dostać najtrudniej, to są skomplikowane procedury. Ale on jest na Boga chroniony przez Służbę Ochrony Państwa. I każdy z jego ochroniarzy ze Służby Ochrony Państwa ma pistolet, jest w stanie zareagować. Po co on ma ten pistolet? Żeby ostrzeliwać się razem z nimi? A może przeciwko nim? A może jeszcze coś innego chodzi mu po głowie? To jest minister sprawiedliwości, jedna z najważniejszych osób w państwie. Mam nadzieję, że ten obrazek giwery tkwiącej za spodniami pana ministra Ziobry utkwi jego wyborcom w pamięci i będą pamiętali, na kogo głosują w nadchodzących wyborach. I jaka niespodzianka może ich spotkać, kiedy zawieje wiatr, a poły ich kandydata zostaną odsłonięte.
No i ostatnie pytanie. Co sądzi pan na temat właśnie, czy już nikt więcej nie poniesie odpowiedzialności za N C B R? Czy Adam Bielan dalej będzie miał tam swoich ludzi, którzy będą pilnować jego interesów?
N C B R się okazał kolejną maszynką do wynoszenia pieniędzy w reklamówkach, tak jak w Willa Plus, tak jak wiele innych mechanizmów, instytutów, które potworzyli. To wszystko jest obchodzenie legalnych metod finansowania kampanii wyborczej, bo oni te pieniądze wyprowadzają na kampanię. To jest absolutnie zrozumiałe. Zresztą w tych podsłuchach, w których ofiarą padł pan Żalek, nieudolnie zarządzający całym tym interesem, była mowa o projekcie Czarny Węgiel, który my nazywamy po tej stronie projektem Arka. Czyli wyprowadzają pieniądze, wyprowadzają nieruchomości, wyprowadzają wszystko, żeby przetrwać ewentualną przegraną w wyborach. Teraz mamy czarno na białym potwierdzenie tego faktu. Oni się po prostu sami do tego przyznali, że to robią. N C B R to jest afera, która będzie musiała być wyjaśniona do samego spodu. Jeżeli słyszymy na tych podsłuchach o funduszu sponsora, czyli jak rozumiem Adama Bielana, czyli jak rozumiem istnieje podejrzenie, że jakieś spółki mogły dostawać z puli, którą on przynosił, rozumiem, że tak można to czytać, w pieniądze, które powinny służyć rozwojowi polskiej gospodarki, no to to jest kryminał taki, że żaden immunitet nikogo przed tym nie ochroni. Mam nadzieję, że zrozumiemy, że to są pieniądze, których mogło zabrakować na psychiatrię dziecięcą, że to są pieniądze, których mogło zabrakować, zabraknąć na drogi, których mogło zabraknąć na szkoły, na pensje dla nauczycieli, że ci kolesie z Czarnej Wieży bawią się naszym życiem. Dopóki nie zrozumiemy miary ich bezczelności, kiedy śmieją nam się w twarz opowiadając o tym, dopóty sami będziemy sobie winni.